Jo, dzisiaj jestem w domu. Nie szedłem biegać, bo stałem straszliwie zmęczony. I mam dzisiaj dużo studiów plus WF potem, więc siedziałem po prostu w domu i trochę pracowałem. Trochę się akurat dzisiaj upierdzielałem. I trochę zrobiłem, nie poszedłem biegać, żeby pójść na zakupy również i zrobić coś śniadanie i mieć na obiad rzeczy, trochę popracować. No jejko. A jejko. Więc tak to wygląda. Idę teraz na autobus. No, wypuściłem na reklamę na Google i na razie w ogóle średnio to idzie. W sensie mam dobry CTR, ale nie mam add to carts na razie żadnych. Oczywiście nikt jeszcze nie kupił, ale to normalne. I no wolno to idzie i mega, mega w ogóle. Może przez to też nie mam takiej motywacji. Ani i tak mi się nie chciało. No biorę lapka też na studia. Dzisiaj trochę mam 3 godziny angielskiego, francuskiego, więc może coś tam porobię jeszcze. Znalazłem kolejny jakby produkt do gali produktów, który wrzucę na stronkę. No i powoli do przodu, powoli do przodu. Oby kiedyś to się udało. Teraz już z każdym dniem widzę coraz bardziej, czemu nie każdy jest bogaty. Bo to jest kurde ciężkie. Nie mam dużo czasu, no niestety muszę dzisiaj szybciej skończyć. Dzisiaj krótki vlog. Dzisiaj jest dzień 10, na szorcie powiedziałem wczoraj, że jest dzień 10, więc trochę pech, ale no co, do zobaczenia do jutra. Muszę się dograć do porannego odcinka. Chciałem tutaj powiedzieć też, że totalnie czuję się zagubiony. Google Ads nie chcą działać, nie ma add to carts, nie ma żadnych konwersji, nie działały Facebook reklamy. Nie przestanę na pewno i będę dalej robił e-com, ale jest ciężko, jest ciężko. Nie wiem, w którą stronę iść, ciągle tracę pieniądze. Każde powiadomienie boli. Mam nadzieję, że ponad 2 minuty będą git. Ponad 2 minuty nie były git, muszą być 3. Więc jeszcze muszę minutę coś pogadać. Jestem aktualnie mega głodny, więc aż nic mi nie przychodzi do głowy. Tylko myślę o tym, jak wrócę i zżrę mięso. Mięso jest takie wspaniałe. Te studia trochę mnie irytują. Noszę tego laptopa, ale siedzę na francuskim dzisiaj za bardzo nawet nie pracowałem. Zrobiłem tylko kilka zdjęć i nic mi nawet za bardzo ciekawego nie przyszło do głowy. Więc trochę gównianie.
To niby dopiero 10. dzień. A tak ciężko jest już. Dlatego nie każdy jest bogaty, już to widzę. Ale ja będę, ja się nie poddam. Będę robił to cały czas, cały czas, cały czas. Słodki pisie. Pieski są takie słodkie. Dobra, jest ponad minuta. Hello.